No i już jest poniedziałek. Witam Cię serdecznie dwudziestego siódmego lipca. Ale my lubimy poniedziałki. <laughs> Lubimy poniedziałki, ponieważ tak jak i w każdym innym dniu mamy dostęp do tego, co jest najważniejsze w życiu. Do pełni radości w Jezusie Chrystusie. Tak więc witam Ciebie z radością. Cieszę się, że ten poranek spędzimy razem. Pamiętasz, parę dni temu rozmawialiśmy o tym, że nie możemy polegać na człowieku, że powinniśmy koncentrować się na tym, żeby przynosić chwałę i radość naszemu Zbawcy, a nie polegać ciągle na tym, że nas ktoś zaakceptuje, przygarnie, czy też nie. Czy też ludzie będą dla nas mili i życzliwi i często polegając na tym próbujemy się im przypodobać. I mówiliśmy o tym, że apostoł Paweł wybrał drogę podobania się Bogu, a nie ludziom. Dzisiaj będziemy troszeczkę kontynuować ten temat. Nawiążę do niego i otworzymy sobie Księgę Psalmów, sto dwudziesty pierwszy psalm, pierwszy i drugi werset. Oczy moje podnoszę ku górom, skąd przyjdzie mi pomoc? Moja pomoc jest od Pana, który stworzył niebo i ziemię. Bardzo często oczekujemy pomocy od ludzi. Naszą pierwszą reakcją, kiedy dzieje się coś nie tak, to zaczynamy rozglądać się, kto może mi pomóc. Czy to są bliscy, czy to są przyjaciele, czy też znajomi na Facebooku. Facebook jest teraz bardzo popularnym kanałem, żeby szukać pomocy. Ludzie wrzucają po prostu jakieś prośby albo na Messengera wysyłają. Szukają pomocy, szukają pomocy u człowieka. To jest takie naturalne. Co mogę zrobić? Gdzie może być ta pomoc? No ktoś mi musi pomóc, tak? Ktoś mi musi, nie wiem, dać pieniądze albo zaopatrzyć mnie w jakieś rzeczy, które potrzebuję. Lekarz musi pomóc, jeżeli ja jestem chora, tak? Musi mnie uleczyć. I szukamy, to jest pierwszy odruch nasz, tak? Szukamy człowieka, który nam pomoże. Tutaj psalmista mówi o tym, że on rozgląda się, skąd przyjdzie moja pomoc. Gdzie może być moja pomoc? Oczy moje podnoszę ku górom. To jest ciekawe, ale góry w Starym Testamencie w szczególności to było takie miejsce spotkania z Bogiem. I jeżeli ktoś szukał Boga, to szedł w góry. Często prorocy mieszkali w, gór, w górach. Na górach miało miejsce bardzo wiele dramatycznych, yy, takich decydujących, przełomowych wydarzeń w historii świata, kiedy Bóg spotykał się z człowiekiem. Jeżeli szukałeś Boga, to szedłeś w góry. Szedłeś na pustynię albo w góry. I ta osoba, psalmista, mówi: patrzę w góry i szukam pomocy, ponieważ szukam pomocy u Boga. Skąd nadejdzie moja pomoc? Moja pomoc od, przyjdzie od Pana. Jego serce jest właściwie skalibrowane. Wiem, że często używam tego wyrazu, ale coś w tym jest.
Kiedy rozumiemy, kim jest Bóg, jak potężny jest Bóg i że On rzeczywiście jest i działa, to wtedy pomoc ludzka jest niczym w porównaniu z Nim. I wtedy będziemy rozumieć, że nasza pomoc, ta najlepsza, najlepsza opcja pomocy, jaka może dla nas przyjść, przyjdzie od Boga. Bezpośrednio. Oczywiście Bóg może użyć innych ludzi i tak to robi, bo lubi to robić, ale kiedy my nie szukamy u ludzi pomocy, ale szukamy u Boga, to Bóg wyśle do nas właściwych ludzi. Stworzy właściwą sytuację, która nie będzie miała złych konsekwencji. Bo czasami jest tak, że szukamy pomocy w niewłaściwych miejscach. Wiele osób udało się do bioenergoterapeuty, do różnych wróżek, do różnych, wiecie, czarodziei, ponieważ miało problemy i chciało rozwiązania. I szukało tej pomocy. I duchowe konsekwencje takich poszukiwań często źle się kończą. Często jakaś e, demoniczna aura czy wpływ potem do końca życia ich nie opuszczają do momentu, kiedy nie spotkają Chrystusa, nie mogą się uwolnić spod tego jarzma. Dlatego ważne jest, żebyśmy szukali pomocy tam, gdzie jest bezpiecznie. Nie u ludzi, ale u Boga. Jeżeli Bóg zechce, przyśle do nas odpowiednich ludzi. Albo rozwiąże to jeszcze w inny sposób. Taki, żebyśmy <laughs> mogli powiedzieć, że to jest niesamowite, ale Bóg jest w stanie nas zaopatrzyć, pomóc nam w taki zupełnie nowy sposób, który w życiu nie przyszedłby nam do głowy. Kiedy sami szukamy pomocy, to, to od razu coś nam się nasuwa. Okej, mogę pójść do Krysi, pożyczę tysiąc złotych, potem Krysi oddam te pieniądze, albo może sprzedam coś, coś, co jest u mnie w domu, albo może pójdę tutaj do takiego specjalisty, bo mi tutaj Krysia mówiła, że on jest dobry. Od razu mamy pewne takie połączenia w głowie, tak? Pewne ścieżki wydeptane. Jak mamy problemy takie czy inne, to już te ścieżki się pojawiają. Tymczasem, kiedy szukamy Boga i szukamy pomocy u Boga, to On, patrząc z góry, wiecie, On widzi o wiele więcej ścieżek. I On wie, które ścieżki są dobre, a które nie. I On da ci pomoc przez taką ścieżkę, która w życiu by ci nie przyszła do głowy. Która nie tylko zaopatrzy ciebie w tym momencie i pomoże tobie w tym, w tej konkretnej sytuacji, ale jeszcze do tego będzie błogosławieństwo związane, nie wiem, z poznaniem może nowych ludzi, ze zrozumieniem w ogóle tej całej sytuacji, w której ty jesteś teraz, bo być może masz problemy, ponieważ nie rozumiałeś, dlaczego pewne rzeczy mają miejsce i to cię doprowadziło do tego problemu. I Bóg, dając ci rozwiązanie, równocześnie da ci mądrość, żeby nie wpakować się w te problemy jeszcze raz. Kiedy Bóg daje pomoc z góry, kiedy to jest od Boga, to z tym wiąże się jeszcze dodatkowe błogosławieństwo.
Już pomijam fakt samej radości, że kiedy modlimy się do Boga i Jemu powierzamy nasze prośby i nie czekamy na człowieka, tylko u Niego wypatrujemy tej pomocy i On to zrobi, to nasza relacja z Nim się zacieśnia. To nasza radość jest po prostu z Niego, z tego, że, że On zareagował. Nie jest to przypadek. My rozumiemy, że to nie tak przypadkiem się coś rozwiązało, ale wiemy, że to On usłyszał i nam odpowiedział i nasza więź z Nim się wzmacnia. I tu, tu jest radość sama, sama w sobie, ale oprócz tego Bóg daje coś w pakiecie. Ja tak lubię mówić, że On nie daje jedynie tego, o co prosisz, On daje o wiele więcej. On daje swoje błogosławieństwo, które potem jest również w innych dziedzinach twojego życia odczuwalne. I dlatego szukanie pomocy u Boga jest najlepszą opcją. Ale my musimy widzieć tego Boga naszego, wiecie, dużego i potężnego. I dlatego codziennie przychodzimy do Niego i słuchamy Jego słowa. Wołamy do Niego w modlitwie. Pozwalamy się oczyszczać, tak jak wczoraj mówiliśmy, że, że pozwalamy się, żeby On nas uzdrawiał i uzdalniał do tej duchowej relacji. Bo jesteśmy troszeczkę w tej kwestii, no, tacy nierozruszani. Ponieważ wiemy, że kiedy On jest, kiedy On do nas mówi, to dzieją się niesamowite rzeczy. I, i pragniemy tej relacji, pragniemy, żeby, żeby ta pomoc przychodziła od Niego. Nie od ludzi, tylko od Niego. A jeżeli Bóg użyje jeszcze do tego ludzi, to moja relacja z tymi ludźmi się pogłębi, bo wszyscy będziemy wiedzieli. Ja będę wiedziała, że Bóg użył tej osoby, a ta osoba będzie wiedziała, że Bóg użył jej. I będziemy mieli wszyscy razem relację. Drogi Boże, ja wołam teraz, żebyś Ty w nas wytworzył takie pragnienie, byś był pierwszą osobą, do której biegniemy, kiedy jest nam trudno. Pierwszą osobą, której powierzamy troski naszego serca. Chcemy Ciebie przez to uwielbić, że będziemy do Ciebie mówić głównie i Ciebie szukać. I każdy dzień będzie wypełniony rozmową z Tobą. Chcemy, żebyś Ty był wywyższony przez to, że nie u ludzi będziemy szukać rozwiązań, tylko u Ciebie. Bo Ty jesteś dobrym Ojcem i Ty masz dobre rzeczy dla nas, masz dobre dary. Ja wołam o to, żeby każda sytuacja, w której teraz jesteśmy, która wymaga Twojej uwagi i Twojego działania, żeby była Tobie poddana. Chcemy przyjść do Ciebie z naszymi problemami i chcemy oczekiwać Twoich rozwiązań, bo one są najlepsze. Drogi Boże, nasza pomoc pochodzi od Ciebie. Ona pochodzi z gór, tam gdzie się z Tobą spotykamy, tam gdzie nasza relacja kwitnie, tam gdzie możemy słyszeć Twój głos. I my wiemy o tym, że Ty jesteś Bogiem wszechmocnym i potężnym. Ale nie jesteś po prostu potężny i stworzyłeś ten świat, ale jesteś potężny w każdym swoim działaniu, w patrzeniu na nas, w podnoszeniu nas, w budowaniu nas, w uzdrawianiu nas, w uwalnianiu nas.
I wiemy, że Ty pragniesz działać. Chociaż jesteś taki potężny, to pragniesz działać w naszym życiu. Pragniesz, żebyśmy widzieli też owoce tego, tego bycia z Tobą, polegania tylko na Tobie, żeby to wzmacniało nasze więzi. Ja Ci dziękuję, Boże, za te wszystkie osoby, które pomagają, które wspierają nas w różnych trudnościach, bo wiemy, że one też są wysyłane przez Ciebie, one są posyłane, żeby pocieszać nasze serce i Ci dziękujemy za tych ludzi. Ja wiem, że Ty chcesz, żebyśmy byli otoczeni ludźmi, żebyśmy byli kochani przez ludzi, ale równocześnie też chcesz, żeby nasze serca głównie polegały na Tobie i żeby taka główna przyjemność i radość wiązała się z relacją z Tobą. I wtedy ci wszyscy ludzie jeszcze dodatkowo będą po prostu taką wisienką na torcie. Dziękujemy Tobie, Boże, za ten cudowny dzień i oddajemy się w Twoje ręce. Działaj. My będziemy patrzeć na Ciebie, będziemy zwracać swój wzrok górą i czekać na Twoje działanie, na Twoją odpowiedź i Twoje rozwiązanie. Amen. Amen. Kochani, poniedziałek jest, różne zmagania już się zaczęły, już ruszyło pełną parą, nie wiem, Twoje życie, Twoja praca, wychowywanie dzieci, sprzątanie domu. Może masz trudne decyzje do podjęcia, ale Bóg jest przy Twoim boku i pomoc będzie szła prosto z góry, więc oczekujmy tej pomocy, polegajmy na tej pomocy, nie bądźmy pełni wątpliwości, ale oczekujmy od Boga rzeczy niemożliwych, a On będzie je czynił. Do zobaczenia jutro rano z Panem Bogiem. Trzymaj się. Pa, pa.